Siema, jestem Mat Bro, to jest drugi odcinek, zagramy w League of Legends. Da, y, jestem dzisiaj sam. Y, od razu mówię, że dawno nie było odcinka, ponieważ nie możemy się z ekipą zagrać. Już założyliśmy drużynę rankingową, więc następny trzeci odcinek będzie na rankecie. No więc dobrze, ściszę grę. Tak, nie powinno mi teraz słabo słychać. Gram Ryzem, pierwszy raz w życiu gram na aramie, jak zwykle. On jest... To. Budki i poty. No i jeszcze troszkę coś na ładnie. Dobra. Lecimy z koksem. Okej. Okay. Dobra. Jego skille. Funkcja Marii. Dobra. Jakby coś cię słyszeli, to sorry. Dobra, Z W. Dobra, jestem. Sorry, mój brat mi wbił do pokoju. Okej. Dobra. Gramy. Mhm. Nawet nie patrzyłem, kogo mamy w teamie, ale widziałem, że mamy trzysta. Dobra. Chyba u niego się maksuje E, ale nie jestem pewien. Nice, ja byłem koło nich, ci mnie atakują. Dobra. Niezły jest Ryze. Nie mam w ogóle pod niego runek. Pod A P prawie, bo mam pod Akali, więc zapomniałem zmienić. Kurde no. Okej. Dobry damage. Lubię te postacie, ponieważ mają takie samo A jak Fiddle. Ja Fiddlem bardzo lubię grać, zwłaszcza na arenie. Dobra. Oni tu życie nie mają. Żeby szczery. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj! Ach, dawaj. Nice. Good. Good cel. Tam podrywają coś. Okej, nikt nie zginął niestety. Niestety jeden zero, to było osiemset procent na mniej H P. Okej.
Dobra. No. No nie, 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 nie. Ja. Ale mnie wziął zaskoczenie. Ja właśnie miałem go atakować. No dobra, mocy. Zróbmy sobie do... To sobie złóżmy. Kostur R. R. Nieważne. <laughs> Kostium sobie złożymy. E, mamy jeden, jeden, trzy, staty teamu trzy, naszego sześć, trzy, dobra. E, tutaj u nich już składają. Mm, dobra, gdzieś tam myślę teraz. Na początku złożymy coś pod A P, żeby mieć jakiś większy damage. Potem złożymy coś pod tanka. Jakiś jeden item albo i dwa. Bo to się przyda, bo Pantheon u nich jest. No, Darius. Takie najbardziej wkurzające postacie są. Nie wiem, czy to jak do mnie przychodzi, coś mi daje, czy jak. Ok. Dobra. Robimy tego towera, niech się tam klepie. O! A, mój filtr. Minioma sobie zużyję. A, a, bez dźwięków jest trochę słabo gra. Nie, nie wierzę w to. Widziałem, że on tu ratuje, ale i tak nie miałem szans, żeby uciec. Mm. Dobra, słuchajcie. Będziemy nagrywać odcinki z rankedów. Yy, będziemy... Mamy już... Mamy w składzie dwie dziewczyny. Yy, i nas jest trzech. Już mamy pełen team. Ja jestem na linii bot jako A D carry. Kupuję sobie dzisiaj Ezreala, bo go nie mam jeszcze. Mam już czterysta cztery, cztery tysiące czterysta i brakuje mi tych czterysta golda, więc dobijemy go szybko. Dzisiaj chciałbym mieć tego Ezreala, zależy mi troszkę na tym, ponieważ ja za jakieś trzy godzinki jadę, w trzy godziny muszę zdobyć czterysta golda. Nie wiem, jak mi się uda, ale dobra. Dobra, ona jest w klatę, więc nic nie powinna zrobić. Ale ten... No nie, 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 proszę, nie, błagam. Ja.
Uff, ale zabiłem przy okazji. Dobra, kill za kill. Robi te F P S-y skaczą tu przez to nagrywanie. Zaraz zobaczycie, jak będę koło nich, to zejdę nawet do trzech. Nie wiem, czemu tak jest. Zawsze jak nagrywam, to mam słabo. Nagrywam Bandicamem, będę pokazywał, jak zrobić oryginalną wersję Bandicama. Yy, będę wam pokazywał. Ty, u nas Animal Skina. Nie wiedziałem. Dobra. Yy, wersję Bandicama pokażę wam, jak go ustawić. Zrobiłem taki odcinek, ale tam coś mi się zepsuło, sam nie wiedziałem. I ja naprawiłem to przez przypadek. Bo głos mi się schrzanił. Yy, teraz mam taką chrypę, bo trochę głośno mówię, bo tego mikrofonu dalej nie mam. Tylko mnie może być słabo słychać, ale mam nadzieję, że coś tam, coś tam nie usłyszycie. Dobra. E, ciśniemy tutaj. Robimy błąd, bo wszyscy jesteśmy w jednym miejscu i oni mają wtedy łat-, łatwo nas zabić. Pewnie jesteście zdziwieni, albo co za debil maksuje E zamiast Q, ale mówię, że to samo na filmu robię. Po prostu jest lepszy skill. Po prostu jest lepszy skill. Jak wolne, to nawet trzy kwadry mogę zdobyć, albo pentę, ile to wali. To mogę nawet pentę tym dobić, bo to... Mm, odbija się od wrogów do lub Raze'a. Aha, no dobra. To jest epicki. No raz pentę miałem fidlem, bo właśnie tak rzuciłem. Taką zagrobową. Tego, tego skrza... Mm, jako zrobiłem tripla. To było jeszcze dwóch na low. Walnąłem jeszcze zanim zginąłem. E, szybko Zonie. Zabiła ich Zonia, a mnie zabił Ignite. Dobra. Kurde, kiedy ja ci każę. Aha. Tamten nie widziałem. Skupiłem na tamtej postaci. No, no nie! Ja w to po prostu nie wierzę. Mamy Team Optimę? <laughs> O lol. Nie wiedziałem. To był przeciwnika, to już bym nie żył chyba z pięć minut. Razem. Dobra. No, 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 no. Spalać, spalać mi stąd. Mój, mój. Dobrze. Grzecznie, troszkę. Dobra. Mamy dwa heale.
Co my tu zrobimy? Okej. Myślałem też o nagrywaniu vlogów. Nie wiem, co wy na ten temat, ale piszcie, żebyście chcieli vlogi. Właśnie jaki temat vlogów byście chcieli. Bo właśnie kamerkę będę zakupywał i nie wiem właśnie jaki temat vlogów nagrywać. Macie jakieś pomysły, to proszę piszcie w komentarzach. A my dobijemy tutaj dwa trup. Albo żadnego killa nie zdobędziemy, bo jakiś team mi zarąbał killa. Okej. Okay. Jakbym, jakbym nie trafił ten gówno. To co to robi to ult? Siły jakieś. Prowadzi ogromną moc. Aha, no dobra, czyli już moje skille i mam finisher. Nie no, mi to pasuje. Wrócę po tego heala i robię do strzeleckiej siły. Okej, dobra. Co to miało być, panowie? Co to miało być? Ja, żem tu ulta używam, żeby was zabić, a wy co, spierdzielacie? Marysia, no co tak ostro? Macie, obiłem się trochę. To zabił? Nie ja. Niestety. Yy, normalnie dzisiaj mam dwa zwrot rodzinki. Przyznam się teraz, nie wiem czemu. Ale gram w Lola. <laughs> Cztery. Dobra. Yy, też będziemy robić. Mamy jeszcze dwa miejsca wolne w teamie. Jako dwóch tak, takich yy, takie osoby, no zastępcze. O, czy jak kogoś nie ma, chcemy nagrać odcinek czy coś. Mamy dwa, nie no, mamy jeszcze pięć miejsc, dosłownie. Pięć miejsc, tak. Więc jakby ktoś chciał dołączyć do naszego teamu, yy, to proszę do mnie pisać nick pod, pod tym filmikiem. Byłoby spoko. Okej. Nie, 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 po co ja tu idę? Po co ja tu zejdę? Będę trafić tym swoim. W to będzie po. Okej. Okay. Jeszcze nie ma nic? Jeszcze. Spadaj! Przybiegł po heala, walnąłem go. No! Mogę coś gnieci. No heala mi zarąbał.
Okej. Okay. A mi świeci słońce na ekran. Okej. No, pff, no. Pff. trzy pięć, ale mówię, nigdy tym Ryzem nie grałem, nigdy. Wtedy grałem Mundo, miałem staty, kierowałem grę, miałem dziesięć jeden, dwadzieścia trzy, więc myślę, a nagram. Dobrze mi idzie dzisiaj. Nagram odcinek. I co? Nagrałem, nagrywam i gówno. Moje staty trzy pięć. Nice. Ale tym Mundo ładnie wykrywałem gierkę. Pierwszy raz nie grałem. Mam takie postacie, z którymi gram. No pierwszy raz w tym miesiącu, chodzi o to. Bo tak to gra, kiedyś grałem Ryzem. Ale nim lamiłem F S A. Teraz nawet lepiej, o wiele lepiej idzie niż kiedyś. Właśnie to jest takie dziwne. Tymi postaciami, co były moje mainy, teraz lamię, a te, którymi tak gównianie grałem, teraz nieźle mi nawet idzie. Więc nie wiem, czemu tak jest. Też myślałem, żeby zrobić yy, taki konkurs na doładowanie do Lola za dziesięć złotych dla tych, ale, dla widzów, ale to dopiero jak będzie pięćdziesiąt subów. Od każdego dwudziestu, od dwudziestu subów robię, na przykład, że mam pięćdziesiąt, dostaję siedemdziesiąt subów, robię konkurs na doładowanie za dziesięć złotych do, do Lola. Będą trzy osoby mogły wygrać, jeśli będzie już po pięćdziesiąt subów. Czyli trzy dyszki dla trzech osób lecą. Więc to się naprawdę będzie opłacało. No dla was, nie dla mnie. <laughs> Nie no, ale tam będę miał te subskrypcje, więc to będzie spoczko. Więc zachęcam was do y, polecania mojego kanału, bo im szybciej to zrobicie, to będziecie mogli szybciej wygrać te, y, te doładowania. Będę to ładował kartą albo albo tą. No to fajnie. Kartą albo Paysafe Card. Ale będę chyba Paysafe Card będzie łatwiej. Dobra, chodź tutaj pozabijamy. Niszczymy to. Okej. Teraz tower. To tak, ale odwala. Albo wolę się nie dowiedzieć. <laughs> Spadam sam. Okej. Nice. Nie wiem, czy mi idzie <laughs> dobrze. Jak gram sam, ale spoko. pięć pięć. Coś tam, coś tam z tymi statami zrobiłem. I właśnie mówiłem, że jakoś mi będzie szło dzisiaj. Dzisiaj coś mi... Na wczoraj mi tak lamiłem, a dzisiaj tak, tak dobrze mi idzie. Nie jutro będę już koksiarski jak kiedyś. Właśnie mam tak od Lola, muszę odpocząć trochę. Długo gram. Dobra. Yy...
Ale dobry komp. Gdybym Q trafił, to bym mógł pół H P zeszło. Dzięki, stary. Aha, no dobra. Więc zawsze jak ja walę tym E, to ich, ich jest taki błąd, że oni się cofają. Ich sojusznicy obrywają, to mocniej niż on. By dostał sam. I to jest właśnie takie no głupie. Sorry. Zlamiłem, ale to przez to mi świeci to słońce. Dobra. Myślałem, żeby nagrywać właśnie te vlogi yy, na różne tematy. Więc pierwszy temat taki, mm, ale z vlogami będę startował dopiero od grudnia, tak dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego grudnia będzie chyba pierwszy odcinek vlogów. trzy cztery minuty odcinek taki, no dosyć krótki. Yy, będzie to na różne tematy. Ja... <laughs> Będziecie mogli wybierać tematy, ale myślę tak, mm, pewnie będziecie gadać, że odgadnę od innych youtuberów, blogerów i tak dalej. Ale możecie pisać w komentarzach różne takie pytania do mnie, na które będę odpowiadał. To jest tak jak na Asku, ale pytania będziecie pisać pod, ko pod komentarzami, yy, pod odcinkami z mojej serii, Lola na przykład. Chyba zacznę odcinki z serii vlogem. Dobra, yy, tutaj, yy, co tak jeszcze chciałem powiedzieć. Yy, nie, żadna seria się na razie nie kończy. Już będzie, o no. I to był twój błąd, tak, to był twój błąd. To nie był mój kill? Nie, był, nie. A były dwa moje. Dobra, kille drużynowe się liczą, a nie ten. A nie samodzielne. Sam gry nie wygrasz nigdy. Zawsze kille drużynowe. A rzuci się na mnie oddychę? Okej, chodźcie, spuszczujemy to. I G G W P. Faktycznie good games. <laughs> Nice, dobra. To tyle na tym, w tym odcinku. No trochę staty miałem słabe. Dobra, słuchajcie. Mm, może nagram jeszcze jakiś odcinek. W przeciągu, chyba sam też będę, dzisiaj chyba nagram. Zobaczę jak tu głośność, jeśli będzie dobra głośność, to nagram jeszcze jeden odcinek. Dzięki wszystkim za oglądanie, pamiętajcie, żeby zostawić yy, komentarz. Dzięki wszystkim, trzymajcie się, cześć.